From one fight on to the next, two outlaws ride with weapons flexed. One is quick, the other's tall. Together they'll kill them all. Bang, bang, they shot them down. Bang, bang, they hit the ground.
Dokładnie 28 października 2016 roku odbyła się premiera gry Titanfall 2, stworzonej na pierwszy rzut oka przez nikomu nieznane studio o nazwie Respawn Entertainment, a wydanej przez firmę Electronic Arts. Względem swojej poprzedniczki, wydanej 2 lata wcześniej, gra oferuje znacznie więcej zawartości na starcie. Tryb fabularny, który jest tu nowością, a także bez wątpienia coś, na co czekali gracze bardzo długo. Brak dzielącego społeczność Season Passa.
Bang, bang, here's the rocket sound.
W przypadku tej gry wszystkie wypuszczane przez wydawcę dodatki są dostępne dla graczy zupełnie za darmo. Dotyczy to oczywiście nowych map, nowych tytanów, a także trybów rozgrywki. I tak przed kilkoma dniami, a mówiąc dokładniej 30 maja, światło dzienne ujrzał najnowszy dodatek o nazwie Rządy Monarchy, który do gry wprowadza kilka ciekawych rzeczy. Otóż tryb wielosobowy został wzbogacony o nowego Tytana, będącego zmodernizowaną wersją znanego z trybu dla pojedynczego gracza Tytana klasy Vanguard. Możemy go odblokować po odpowiednio długim czasie spędzonym w grze, a więc po osiągnięciu 20 poziomu. Maszyna ta stworzona została do walki na średnim dystansie i dysponuje całkiem sporym wachlarzem uzbrojenia. I jak możemy przeczytać na oficjalnej stronie gry, konstrukcję Monarchy oparto na dwóch nadpalonych tytanach odzyskanych przez EMC z terenów, na których stoczono bitwę o Tyfon. Konstrukcja ta posiada kilka ciekawych rozwiązań, a jedną z nich jest rdzeń ulepszeń, który pozwala udoskonalać umiejętności tytana. Monarcha dysponuje również imponującą umiejętnością drenowania energii z wrogich tytanów, a oprócz tego będzie mogła wykonywać dwie nowe egzekucje na pokonanych przeciwnikach. Dodatek wprowadza również do rozgrywki nową mapę o nazwie Relic, która jest odświeżoną wersją mapy pochodzącej jeszcze z pierwszej odsłony tej serii, a twórcy chwalą się przy okazji naprawą ponad 100 błędów odnalezionych na mapie Crash Site. Jednak co mogę powiedzieć ogólnie o samej grze i dlaczego film na jej temat robię dopiero teraz? Tutaj wygląda to tak, że choć raczej z dystansem podchodziłem do tego tytułu, a wszystko przez średnio jak dla mnie udaną część pierwszą, to jednak im więcej spędzałem z nim czasu, tym bardziej zyskiwał on w moich oczach. Mało tego, im więcej czasu upływa od premiery tej gry, tym częściej po niego sięgam. Choć jest to pewnie spowodowane tym, że już nieco mniejszą moją uwagę przykuwa Battlefield 1. Przy okazji wam powiem, że zadziwiający jest fakt, jak ogromny wpływ na popularność tej gry miał właśnie Battlefield 1. Ale o tym jednak za chwilę.
Na początku zacznę może od pewnej ciekawostki. Otóż być może nie każdy z Was wie, że za grę Titanfall 2 odpowiadają ludzie, którzy w swoim dorobku mają najstarsze i swoją drogą najlepsze odsłony serii Call of Duty. A mówiąc dokładniej, 6 pierwszych części. Osobami odpowiedzialnymi za niewątpliwy sukces tej serii są panowie Vince Zampella oraz Jason West, a więc współzałożyciele firmy Infinity Ward. Ciekawe jest to, że z informacji, jakie możemy odnaleźć w sieci, wynika, iż stracili oni pracę w późniejszym czasie z powodu konfliktów z wydawcą, którym była firma Activision. Jaki był dokładny powód zwolnienia tak zasłużonych osób? Tego do końca nie wiemy, ale to, co wydarzyło się później, jest jeszcze ciekawsze. Otóż w przeciągu kilku miesięcy dołączyło do nich 38 z 46 byłych pracowników Infinity Ward, którzy zrezygnowali z pracy, solidaryzując się tym samym z usuniętymi przez Activision Vincem oraz Jasonem.
And trying to feel honest. The source material you're using keeps the design honest. Real world objects are never perfect. They're always a little bit crooked and stuff. It just looks a little bit more real that way.
Tak powstało studio Respawn Entertainment, które w 2010 roku rozpoczęło współpracę z firmą Electronic Arts, a ich debiutanckim tytułem w 2014 roku był właśnie Titanfall.
And because you're not working in a digital world and you're bound by physical rules, even though it's physics scale, you get these happy accidents. You know, this part's imbalanced, this arm's a little bigger, this ear sticks out a little more over here, this helmet's a little crooked, the strap's staying this or that.
W pierwszej, jak i zarówno w drugiej części Titanfall mocno czuć i widać korzenie sięgające serii Call of Duty, lecz trzeba przyznać w pozytywnym tego słowa znaczeniu.
It just adds a little bit of realism to things. You know, if we go back to Titanfall 1, we were at a point in the process where we were trying to figure out what to do.
Szczególnie w tym, jak czuć broń i przez samą konstrukcję rozgrywki zarówno trybu wieloosobowego, jak i dodanego w części drugiej trybu fabularnego.
So the artists were doing a lot of 2D concepts and, you know, traditional concepts.
I tutaj największym jak dla mnie zaskoczeniem była właśnie kampania fabularna. Choć rozumiem część osób, którym po prostu takie klimaty nie odpowiadają i nie mam zamiaru tutaj polemizować z takimi zdaniami. Każdy z nas ma przecież jakieś swoje oczekiwania względem gry i ram czasowych, w jakich chcielibyśmy ją zobaczyć. To moim zdaniem pod względem poprowadzenia fabuły, a także tego, jak stopniowane jest tempo rozgrywki, Titanfall 2 posiada jedną z najlepszych kampanii, w jaką miałem okazję zagrać w ostatnim czasie. Zaskoczyła mnie na tyle pozytywnie, że podobnie jak w nowego Dooma mam ochotę jeszcze do niej wrócić.
Jedyne, czego mógłbym się przyczepić, to miejscami tragicznego polskiego dubbingu, który mnie najbardziej drażnił w przypadku kobiecych postaci. Czasami odnosiłem wrażenie, że aktorzy i aktorki podkładający głos nie mieli w ogóle pojęcia o fabule gry i emocjach, jakie powinny towarzyszyć bohaterom w konkretnych sytuacjach. Brzmiało to tak, że kwestie wymawiane były tak sztucznie i sztywno, że sam BT, a więc ogromny tytan, wydawał mi się bardziej ludzki.
Witaj, Jack.
Dobrze, że jesteś w jednym kawałku, BT.
Nie w jednym, tylko w 25 tysiącach kawałków. BT-7274 gotowy do walki. Pora ukończyć naszą misję.
Jednak mimo wszystko konstrukcja trybu fabularnego nie pozwala nam się nudzić i nie mam tu na myśli akurat ciągłej akcji, ponieważ nie w tym rzecz. W dobrej grze, podobnie jak w przypadku dobrego filmu, odpowiednie dozowane tempo jest sprawą kluczową. Twórcy gier fabularnych nie powinni nam serwować wciąż przyspieszającej akcji i coraz to większej liczby oglądanych eksplozji, ponieważ po kilku początkowych zachwytach gra po prostu szybko nam się znudzi. Dobry tytuł musi nam to wszystko dozować tylko w odpowiednich momentach, przeplatając rozgrywkę innego typu atrakcjami. To właśnie w tym aspekcie Titanfall 2 robi to naprawdę świetnie. Szczególnie w pamięci utkwił mi fragment, kiedy nasz bohater odnajduje specjalny mechanizm, zakładany na rękę, za pomocą którego możemy przenosić się w czasie i rozprawiać z zaskoczonymi naszą obecnością przeciwnikami. Pomysł nie tylko atrakcyjny pod względem samej opowiadanej historii, ale także świetnie zrealizowany. Takich właśnie pomysłów brakuje mi w najnowszych i nieco skostniałych w tej kwestii, największych i najnowszych produkcjach. Nie będę wam zdradzał szczegółów tej historii, ponieważ nie chcę psuć wam zabawy, ale ta gra, biorąc pod uwagę, jak twórcy z jednej strony klasycznie, a z drugiej całkiem świeżo podeszli do kampanii fabularnej, w końcowym rozliczeniu wypada naprawdę nieźle. Z trybem wieloosobowym natomiast można było zrobić zdecydowanie więcej. Przede wszystkim liczba 5 do 8 graczy na serwerze to trochę mało, a zaimplementowanie botów będących mięsem armatnim nie rekompensuje do końca skromnej ilości przeciwników. Jednak mimo wszystko rozgrywka jest bardzo dynamiczna i efektowna. Fajnie wypada tu również system odblokowania potężnych tytanów, które spadają nam dosłownie z nieba.
Przekazuję sterowanie pilotowi. Zasilanie gotowe.
Aby go wezwać, musimy w ciągu rundy uzbierać odpowiednią liczbę punktów, które otrzymujemy za każdego zabitego przeciwnika. Tryb wielosobowy broni się tu również m.in. możliwością całkiem sporej personalizacji wyglądu naszego pilota, wyposażania w nowe gadżety i celowniki naszej broni, czy częściowo naszego tytana. Jednak moim zdaniem największą frajdę daje tu samo strzelanie, które jest zaprojektowane po mistrzowsku. Jest to efekt, jakby nie było doświadczenia twórców wyniesionego choćby z prac nad serią Call of Duty. Dlaczego w takim razie, mimo że jest to gra bardzo ciekawa i przyjemna, nie odniosła jakiegoś wielkiego sukcesu? Odpowiedź jest prosta. Battlefield 1. Największym problemem Titanfall 2 była tu moim skromnym zdaniem kompletnie nietrafiona data premiery, która przypadła zaledwie tydzień po premierze Battlefielda 1. Jaki to miało oczywisty skutek? Ano taki, że gra wydana została w cieniu tak bardzo wyczekiwanej i reklamowanej gry, jaką był właśnie Battlefield 1. Mimo że nie każdemu mógł przypaść do gustu pierwszowojenny tytuł studia DICE, to przez te kilka tygodni od premiery grze poświęcano naprawdę sporą uwagę. Skupiali się na nim nie tylko tacy mali twórcy jak ja, ale także ci najbardziej znani i sławni, od których zależy bardzo dużo, jeśli chodzi o sprzedaż danej gry. Z czego zresztą zdaje sobie sprawę sam wydawca. Podejrzewam, że gdyby z premierą Titanfall 2 poczekano pół roku, sytuacja mogłaby wyglądać teraz zupełnie inaczej.
Bang, bang, they shot them down. Bang, bang, they hit the ground.
Z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę, mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i dajcie znać, co Wy myślicie na temat tej gry.
Bang, bang, they torched the rest. With lasers from their chest.
Trzymajcie się. Cześć.
Bang, bang, their kill counts rise. Bang, bang, their enemies die. Bang, bang, better hit the ground.